Cześć, z tej strony Kacper. Ja witam Was na mapie e, Kombinat Rolny Pomorze. E, Jest to pierwszy odcinek z nowej serii. Będzie prowadzona na multiplayer wraz z Marcinem. Niestety dzisiaj go nie ma, bo ma drobne problemy z internetem, dlaczego, dlatego postanowiłem nagrać coś ze singla. No i właśnie dziś zajmiemy się opryskami takiego pola rzepaku. No dosyć sporawym sprzętem, więc ja zacznę, wsiądę sobie do środka i zaraz poopowiadam trochę, bo jest trochę tych informacji, o których chciałbym porozmawiać, bo był bardzo duży przestój na kanale, więc okej, dobra, sobie włączymy. To sobie pojedziemy tutaj. No i co? Jest to pierwszy odcinek z oprysków, drugi, no, mamy nadzieję z Marcinem, że uda nam się to M P w końcu nagrać i będą to już najprawdopodobniej żniwa. I oczywiście z mikrofonami, bo jak już dzisiaj słychać, mam też mikrofon, bo ludzie pisali właśnie, żeby nagrywać z mikrofonem, no to jest, no według mnie to jest to też ciekawa, ciekawa dosyć forma, bo tak pod muzykę to jest to dosyć tak nudne, nie ma o czym rozmawiać, ani nic, tylko pod muzykę puścić i tak trochę może to przynudzać. Więc stwierdziłem, czemu by nie nagrać właśnie pod ten, pod ten mikrofon, no i nagrałem. I odcinki z tej mapy będą się ukazywały najprawdopodobniej dwa razy w tygodniu. Kurde, czemu to tak wolno jedzie? Ale to nic, dobra. Jak tak jedzie, to niech jedzie. Okej. Pojeździmy trochę ze środka. Tak jak już wspomniałem, dwa razy w tygodniu i nie jest to jedyna seria, którą będziemy prowadzić, bo tam wymyśliliśmy jeszcze w sumie z Marcinem, że chcemy jeszcze dwie osobne serie wprowadzić, aby ten kanał miał jakąś tam różnorodność i drugą serią byłaby to jakaś seria taka śmieszna, czyli chodzi o to, że będziemy tam trochę kombinować z tym farmingiem siedemnaście, na przykład jakieś wyścigi, te walki, nie wiem, na przykład e, tymi wielkimi koparkami, czy coś w tym stylu. A trzecia, trzecia to seria to będzie coś bardziej polskiego, bo jak widać, to jest dosyć bardzo, bardzo duże gospodarstwo, mogę pokazać na mapie, no jak widać pola są naprawdę wielkie. Dlatego w sumie chciałem, chcemy zrobić z trochę mniejszych maszynek, bo są one też w farmingu i, i chcemy je właśnie wykorzystać. Kurczę, to pole to ja będę pryskał, uhuhu.
No spokojnie, poza odcinkiem sobie skończę. Marcin jutro będzie, to spokojnie sobie to wszystko opryskamy. I te odcinki planuję robić tak gdzieś do dwudziestu minut, bo nie chcę dłuższych, bo potem długo się dosyć wstawiałem na YouTube i lepiej wolę wstawić trochę krótszy, a żeby było tych odcinków więcej niż mieć potem problemy ze wstawianiem czy coś w tym stylu. Dobrze, sobie tutaj objedziemy od słupa. I, aha, i jeszcze w, zapomniałem wspomnieć, że w opisie będzie link do kanału, który prowadzę wraz z Marcinem. Jest to kanał, na którym są filmy z gospodarstwa prawdziwego, no, no nie tylko jednego, bo w sumie nagrywamy e, tam u różnych rolników i u mnie, i tam w Garzynie w P G R-ze, i tutaj u kolegi w Kąkolewie. Więc tam będą wszystkie filmiki z realnego gospodarstwa, właśnie link będzie w opisie i link do fanpage'a oczywiście też będzie w opisie. Okej, dobra, tu sobie pojedziemy. Pasuje, pasuje akurat, dosyć ładnie pryska, ścieżki pasują, autorzy mapy pomyśleli o tym, żeby zrobić te ścieżki. Kurde, tak trochę wolno jeździ ten opryskiwacz, ale my na to już nic nie poradzimy. A tu sobie spojrzę na czas, żeby odcinek, no, no spokojnie, jeszcze spokojnie piętnaście szesnaście minut możemy nagrywać, więc pasuje, okej. No i w kolejnym odcinku, tak jak już mówiłem, zrobimy najprawdopodobniej żniwa i jak się uda, to zaprosimy jeszcze jednego gracza, jest to Paweł i będziemy chcieli w trzech, bo ja, pola są tu wielkie, a zanim my tu żniwa zrobimy, to na pewno by to trochę trwało, więc dlatego chcemy trochę więcej osób, bo akurat mamy trzy kombajny, by pasowało, byśmy jakieś tam przyczepki ogarnęli i spokojnie by się jakieś ciekawe żniwa zrobiło. Bo jeszcze na kanale nie było nawet takiej akcji na trzy kombajny. Więc... Dobra, pojedziemy sobie teraz prosto, może nie, ale skręcimy w kolejną ścieżkę i będzie ok. O. Gdzie tu jest ten wjazd?
No i jakieś ścinki. No ścinki mogą być trochę, bo pobieram tam trochę piosenek, bo właśnie potrzebuję pod filmy z gospodarstwa realnego i też dzisiaj nagrywam to już tak trochę pod wieczór, bo dzisiaj byłem też z tatą po zakup nowego nabytku. Będzie to opryskiwacz, właśnie będzie też przedstawiony. Chciałbym, żebyśmy nagrali jakiś tam przyjazd tego nowego nabytku, ale to spokojnie, dopiero w drugiej połowie, no, z tego co nam pani mówiła, że przywiozę go w drugiej połowie stycznia, więc... Ale film naprawdę, najprawdopodobniej się ukaże, więc przynajmniej ja bym tak chciał, więc... O, i tak to jest, bo... O. Kurczę, już dziesięć minut prawie minęło, a ja jeszcze nie objechałem dwa razy, więc... Naprawdę idzie to bardzo, bardzo wolno. I ogólnie chciałbym, żebyście pisali w komentarzu, czy, czy chcecie to z mikrofonem, te odcinki, czy jednak pod muzykę, co wolicie, czy właśnie to pod muzykę, czy pod mikrofon, bo mi to różnicy nie robi, a szczerze teraz nabrałem tak trochę, no że tak powiem, chciałbym nagrywać pod ten mikrofon, bo nawet mi to jest wygodniejsze i wydaje mi się, że też to jest właśnie lepsza forma i, i fajnie myślę, że mi się to ogląda, więc... Więc łapkujcie, subujcie kanał, a na pewno filmiki teraz będą, no na, na pewno na sto procent będą filmiki teraz regularnie na tym kanale, bo już dwa razy miałem taki przestój i nie mam zamiaru mieć go ponownie, więc chcę teraz już prowadzić dosyć, jak to możliwe, regularnie ten kanał, żeby tam co jakiś czas ukazywały się te filmy. Bo jak ukazywały się, to i subskrypcje, łapki, wszystko przybywało, a jednak jak jest tam przestój, to już ten przychód jest, ale to jest przychód taki minimalny tych subskrypcji, tych łapek, dlatego chcę ruszyć naprawdę z tym kanałem tak już na pełnej, żeby te filmiki jakoś tam co drugi, nie mówię, że codziennie, ale ten co drugi, trzeci dzień się ukazywało, więc myślę, że to się uda, ale czy to wypali, to wszystko się okaże, bo teraz się na, na, najdzie na siebie tyle prac, że trochę mam też gospodarstwo, właśnie trochę tych obowiązków jest w gospodarstwie, co prawda nie jest dużo, ale jakieś tam zawsze są te obowiązki. I szkoła oczywiście też jest, więc trochę tego czasu na to nagrywanie jest dosyć mało, ale Więc, ale będę się starał go poświęcać jak najwięcej, więc jakoś sobie dam radę. Wiem, że teraz trochę tych odcinków było bardzo mało. Ten przestój trochę zaważył nad tym kanałem, no ale jak już wspomniałem, chcemy wrócić, więc to chciałem właśnie coś nagrać, bo mówię, jak mam czekać jeszcze dzień, dwa, bo Marcin tam ma właśnie, tak już na początku mówiłem, te problemy z internetem. No, mówił, że raczej jutro będzie, bo jutro mają właśnie mu przyjechać naprawić, to nagralibyśmy coś i wydaje mi się, że właśnie to będą też nie. Ogólnie już powracamy, witam ponownie, nie wiem co się stało, ale wyrzuciło mi program do nagrywania i farminga, więc nie wiem co to było, ale już tu wracamy. Ja sobie dokleję, będę pamiętał, która to minuta i spokojnie dam radę sobie. No jak już spojrzałem, dziesięć minut już mamy, więc jeszcze sobie może do końca tam dojedziemy i zakończymy. Wiem, że wygląda to naprawdę marnie, bo co ja zrobiłem z tego pola, ale naprawdę, tak jak wspomniałem, nie chcę odcinków dłuższych niż dwadzieścia minut, a może już jakieś kolejne odcinki jak będą, będą trochę dłuższe, bo tak na singlu nie ma za bardzo o czym mówić, a jak jest zawsze Marcin, to zawsze sobie jakiś tam temat nawiniemy, więc dobra, sobie nakręcimy i jedziemy. Trochę z tego środka, o, opuścimy trochę. Okej, dobra. I ogólnie nagrywam ten filmik Bandicamem, bo naprawdę nie wiem, co się z moim frapsem dzieje, ale jest, miałem zamiast takich kolorków jak teraz, na przykład rzepak jest żółty, to miałem na przykład rzepak niebieski, tego właśnie tutaj opryskiwacz New Hollanda jest tutaj jak niebieski, to miałem na przykład pomarańczowy i nie wiem, czy to jest jakiś błąd ustawień, czy coś. Jakby ktoś wiedział w komentarzu, może napisać, od czego to jest, jak wie to naprawić, to może mi tam jakieś porady udzieli, bo nie wiem, dlaczego to tak się stało. Zawsze miałem, no, gdy nagrywałem filmiki, wszystko było ok, a nie wiem, właśnie wczoraj próbujemy nagrać, właśnie na dwa odcinek miał być. No właśnie, miał być właśnie wczoraj z Marcinem odcinek, ale ten Fraps tam nam trochę szwankował i dlatego postanowiłem, że nie będę nagrywał.
I, i właśnie nagrałem sami, bo jak zobaczyliśmy te kolory, to stwierdziłem, że nie opłaca się nagrywać, bo naprawdę te kolory były tak całkiem nieładne, niebo miałem czarne i jak to potem by wyglądało, więc stwierdziłem, że wezmę jakiś program na razie zastępczy. Mówię, a pod ręką mam Bandicama akurat to. Bo już kiedyś nagrywałem na nim z początku, jak kanał stworzyłem, właśnie na Bandicamie nagrywałem, więc mówię, czemu by nie spróbować. Może radyjko włączę? Trochę wyciszymy. O Jezu, już ciszej to ja już nie mogę zrobić. Okej. Trochę niech sobie radio poleci, żeby nie było zbyt nudno. Ładnie się zestaw prezentuje. Chciałem wziąć ten opryskiwacz mniejszy trochę, ale stwierdziłem, jak na takie pola to nie ma co brać tego mniejszego i akurat mi na ścieżki technologiczne pasował ten, bo tak patrz, przymierzałem i tamte tak zostawiały takie pasy niedopryskane, a stwierdziłem, że będzie to bardzo brzydko wyglądać. Mówię, wezmę tego New Hollanda, bo on akurat nawet troszkę może chyba pokrywa, więc no w sumie jest ok i we, we, wezmę ten opryskiwacz jeszcze na takie areały, jakie tu są, to ja sobie to wszystko potem dokończę. Jak będzie Marcin jeszcze, to sobie na dwa szybko wskoczymy to. Co prawda mógłbym włączyć szybką jazdę, ten bóg, co jest w siedemnastce, ale nie chcę tego robić, bo chcę, żeby te serie były w miarę, w miarę realnie, jak to jest możliwe. O Jezu, i chyba... <laughs> Okej, sobie zmieści się. Dokręcimy sobie, okej. I jedziemy dalej. I wracając do tego nowego nabytku, mogę się zaspoilerować, że będzie to opryskiwacz zawieszany, osiemset litrów. Eee, firmy Tantlen. No i w sumie to tyle, więcej nie mam co spoilerować. Jak ktoś już będzie zaciekawiony tym, to zapraszam wszystkich tak w drugiej połowie stycznia na kanał e, AgroGorzyn Team, link w opisie.
Kurde, jedzie.
Okej. Okay. No. Ja trochę niżej. O. Dojdziemy do końca i sobie zakończymy, bo ja też się trochę spieszę dzisiaj. Bo tak chcę, to jeszcze mo-, no dzisiaj jest, jak to nagrywam, mamy dzisiaj, co dzisiaj mamy? Chyba wtorek. Ej, środę mamy dzisiaj. Chciałbym, żeby to się ukazało. Może nawet jeszcze dzisiaj w środę się ukaże, jak to będziecie oglądać, a ja, jeśli nie, to na sto procent będzie to czwartek, ale wydaje mi się, że może jeszcze dzisiaj go wrzucę nawet koło dwudziestej, o teraz jak nagrywam jest osiemnasta, koło dwudziestej pierwszej może go wrzucę na YouTube. O. Dobra, my sobie tutaj s-, wjedziemy w tą ścieżkę, sobie staniemy. Dobra, sobie wyłączymy radio też. Sobie wyskoczymy. Przeskoczymy przez lance, przeskoczymy, a jak? To co, ja wam w tym odcinku bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście na kolejny. Liczę, że już w sumie będzie na to M P. I co, ja was bardzo serdecznie pozdrawiam i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.